No cześć. W jednym z ostatnich odcinków montowaliśmy tę kładkę, którą pewnie pamiętacie. A dzisiaj spróbujemy zrobić jej odrobinę stabilniejszy fundament, żeby tak nie latała. Wbijemy cztery kołki na krawędziach, tam gdzie się trzyma na ziemi, i zobaczymy, jak wtedy będzie bardziej stabilna. To jedziemy.
Leżąca bezpośrednio na ziemi kładka nieco kołysała się, dlatego też pomyślałem o jakiejkolwiek formie stabilizacji. W tym celu użyłem czterech palików, które włożyłem w wywiercone w ziemi otwory i na nich położyłem kładkę. Dzięki temu kładka stała się dużo bardziej stabilna. W przyszłości pewnie pomyślę jeszcze o przywierceniu kładki do tychże palików, ale może ona się stać niezbyt mobilna i będzie musiała zostać w jednym miejscu, a jest to kładka tymczasowa i może zaistnieć potrzeba przekładania jej.
Nie było to łatwe, ale udało się. Są cztery podpórki. Jest dużo, dużo stabilniej i mam nadzieję, że też sama kładka nie będzie mogła tak szybko gnić. Zobaczymy, ile to pożyje. Może jeszcze to przytwierdzę czymś w późniejszym terminie mocniej. Ale póki co wygląda naprawdę dobrze.